Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Childhood Memories. Przed nami kolejny dzień, piąty dzień w naszym domku, naszej domku na sprzedaż, który mam nadzieję uda nam się uratować. No i zajrzyjmy może do sklepu, ile mamy? Stówkę tylko. Tutaj niby stówkę to można kupić ten taki gar, kociołek na zupę i dzięki temu klienci będą więcej nam płacić, tak? Może nam się przyda, bo ostatnio jakoś tak dziwnie, <laughs> dziwnie ciężko nam idzie, tak na ostatek, także myślę, że może to jest dobry zakup. No i przejdźmy już do odcinka, w sensie do dnia piątego. A co to za panie? I w ogóle ładne kwiatki. <laughs> Dzień dobry. Właśnie, w czym możemy pomóc? O, Emilka ma taką minę jak ja. Znowu. Doris Johnson. Emilka, pamiętasz coś? Aha, i siostra powiedziała, Angela, <laughs> to jest twoja pomoc, tak? Rozprowadzasz informacje po ludziach. Mhm. Aha, wyprzedaż kwiatów. Aha, i one były na tym naszym takim balu po balu. Aha, i chciały nam podarować to, żebyśmy mogły sprzedawać te kwiaty i mieć z tego po prostu też pieniążki. Super, widzicie, ile mamy tutaj pomocnych ludzi dookoła? No zawsze tak jest, że dobro wraca. Ej, Emilka ucieszona. Świetnie. Okej. Tylko musimy tutaj posprzątać oczywiście. Aha, tak to działa. Muszę szybko klikać. Tu mamy słoik i chyba śliwki. No nie wiem, to wygląda dziwnie. Nie wygląda jak śliwka, ale powiedzmy, że mogłaby to być śliwka. Musimy czyścić dirta. A, już, panie, już. Okej. Słoik i to, to i to. Okej. No chyba śliwka można by było powiedzieć, że to są takie po prostu powidła śliwkowe. Tak, a na koniec tamtego odcinka obejrzeliśmy album i był tam liść. I właśnie pomyślałam wtedy o zielniku. I tak w sumie teraz mamy kwiaty, więc można by powiedzieć, że to pasuje do siebie. Tematycznie. Myszko, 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 nie wiem gdzie jesteś, nie widzę cię. Dobra, nieważne. To i to.
Bum, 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 zielnik. Tak, zielnik. Zielnik robiłam w szkole podstawowej. Jestem bardzo ciekawa, czy wy też. Jeśli ktoś, nie no, nie wiem, czy jest ktoś, kto nie wie, czym jest zielnik, ale jeśli ktoś nie wie, to chodziło o to, żeby zbierać po prostu różne liście. Ja akurat zbierałam liście głównie. I trzeba było je zasuszyć, potem ładnie rozpoznać, z jakiego drzewa pochodzi dany liść. No i dać na właśnie takie ładne kartki, ładnie jakoś to opisać, udekorować, no i oddać w szkole. I w ten sposób uczyłam się rozpoznawać liście i różne inne roślinki do szkoły. I to było fajne, zawsze na jesień się robiło, kiedy było dużo właśnie liści z drzew. I bardzo miło to wspominam, lubiłam to robić. Pomagała mi oczywiście mama. O, ktoś tam wziął kwiatuszka. Super, ciekawe ile tam się nam uda uzbierać. I bardzo starałam się, żeby one były takie udekorowane, żeby miały fajny styl. Kiedyś też jeszcze się opalało, tu jest myszka, opalało brzegi kartki, żeby wyglądało tak bardziej, nie wiem jak to powiedzieć, nie staro, ale tak, no tak dostojnie, powiedzmy, żeby nadać taką fajną fakturę tym kartkom i tak dalej. Także jestem ciekawa, czy wy też robiliście i jak wy to wspominacie, czy sprawiało wam to radość, czy niekoniecznie, bo w mojej klasie to tak różnie było, niektórzy bardzo tego nie lubili. A ja lubiłam też, może dlatego, że nie wiem, właśnie spędzałam wtedy czas z mamą, z rodzicami, bo też trzeba było po te liście iść, więc trzeba było wyjść sobie na spacer jesienią, do parku czy do lasku. I to były zawsze takie fajne, fajne momenty, które jak widać wspominam do dziś, mimo że minęło już tyle lat. W ogóle ta seria jest <laughs> bardzo wspominkowa i bardzo cieszę się, że wy to lubicie i też się dzielicie ze mną swoimi wspomnieniami związanymi z różnymi właśnie rzeczami, które tutaj poruszamy razem z Emilką. To jest bardzo urocze i naprawdę cieszę się, że udało mi się znaleźć serię, która tworzy taki klimat na kanale, taki ciepły i rodzinny. To jest genialne. A jeśli chodzi o kwiatki, to nie mam ręki do kwiatów w ogóle. Miałam jeden kwiatek, nie wiem, czy kiedyś wam o nim opowiadałam, już chyba tak, ale nie jestem pewna. Jeden kwiat, skrzydło kwiat, który przetrwał u mnie i to był jedyny kwiatek, który u mnie przetrwał.
2 lata. To jest i tak sukces, bo ja nie mam ręki do kwiatów w ogóle, w przeciwieństwie do mojej mamy i babci na przykład, którym kwiatki ogółem kwitną, mi nie kwitną, nie potrafię się zajmować kwiatami niestety. Ubolewam nad tym bardzo, <laughs> ale jakoś tak nie wiem. Zawsze albo przesuszę, albo przeleję i nie wiem, zawsze jakoś tak mi zachorują te kwiaty. Nie wiem, jakoś... Ponoć tak jest, że niektórzy ludzie nie mają ręki do kwiatów i nic się nie da z tym zrobić. No ja chyba właśnie do takich ludzi niestety należę. Co jest przykre, bo mi się ogółem kwiatki bardzo podobają i bardzo chciałabym umieć je hodować, ale no nie wychodzi mi to, chociaż próbuję. Teraz mam jakąś azalię, chyba dostałam od babci na urodziny w marcu, no i jakoś się trzyma. <laughs> Jakoś się trzyma, jeszcze nie zwiędła, także chyba jest okej. Jedyne co to już przekwitła, no ale liście się trzymają, okej, bo tutaj już straciłam niestety fundusze, bo chciałam przyciągnąć. No ale żyje, to jest najważniejsze, że nie zwiędła, chociaż parę razy już było blisko, bo ciężko znosiła upały i się przesuszyła i ratowałam ją kąpielą wodną. <laughs> No ale trzyma się, jakoś liście jej nie opadły na szczęście, więc jestem z niej zadowolona. Ale planuję sobie znowu kupić skrzydłokwiat, bo najlepiej mi się go hodowało, bo po prostu jest prosty, bym powiedziała. Nie wymagał jakoś tak bardzo dużej opieki. No i dzięki temu udało mi się go po prostu uhodować. Przetrwał ze mną nawet moją przeprowadzkę, bo miałam go jeszcze na swoim poprzednim mieszkaniu z rodzicami, kiedy mieszkałam, też go dostałam na urodziny, tylko tym razem od dziadka, <laughs> nie od babci. I przetrwał ze mną i przetrwał przeprowadzkę, tylko tutaj po prostu już mi się nie udało go <laughs> uhodować tak, jak się należy, ale nawet raz mi zakwitł. Także byłam z siebie naprawdę dumna, bo był to pierwszy kwiatek, który po prostu udało mi się doprowadzić do tego, że zakwitł ponownie po roku bycia u mnie. Także byłam z siebie niesamowicie dumna wtedy. No fajnie, udało nam się tutaj i chyba dzięki tym zupom to jakoś tak więcej zarabiamy, tak mi się wydaje. Albo po prostu mamy dzisiaj większy ruch. Sama już nie wiem. Wow, ile ciasta. I tutaj zupa będzie. Ale bardzo fajnie się tutaj mi pracuje w tym miejscu. Jakoś tak szybciej te wszystkie zamówienia się realizuje.
Okej. Staram się, widzicie? <laughs> Staram się. Tutaj z tymi kwiatkami nic nie mogę zrobić. Niestety, Angela wytrzyj, no i skasujemy. Okej, i mamy eksperta, jej! Świetnie. Super. Takie coś to ja lubię. <laughs> Ui, ekspert. Świetnie. I co, i co, i co, i co? I sklep. <laughs> Czy udało nam się coś? 200. No jeszcze 200. Chociaż no te stoliki, no 400. A może lampki, lampki, to. Zawsze się waham, zawsze się zastanawiam. Milka tak słodko wygląda w tych lampkach na drzewo, to niech są, dobra. <laughs> Poszalejemy w tym odcinku. No i zaczynamy szósty dzień. Jej! Cześć Franek i rowerek, tak! Bardzo dużo napisaliście mi komentarze na temat jazdy na rowerze pierwszej. To było urocze i bardzo fajnie mi się to czytało, te wszystkie historie wasze. Ui, stary rowerek! Urocze! <laughs> Jakie słodkie. Franek, uważaj na siebie! No. Już się bałam o niego. Aha. <laughs> Aha, czyli Franek będzie robił nam sztuczki dla naszych klientów i dzięki temu będziemy mogli im poprawiać nastrój. Tylko Franek, ja nie wiem, jakim cudem ten rowerek wytrzymuje twój ciężar. No ale dobrze. Tutaj coś nam się pojawiło nowego, znowu jakiś placek. Jakieś ciacho, ciacho. Słodko tu mamy. Tak, nowa dekoracja, to wiem. I tak, no, dobra. I rozrywka w postaci Franka na rowerze. Wszystko mamy tu gotowe. Już widzę goście do nas. Wow, ale duży ruch. Wiecie co, muszę się teraz skoncentrować, żeby nic nie zepsuć. A tutaj to trzeba piec, tak? O-o. Pomyłka. Dobra. Tu, tu, tu. To mogę skreślić i tak. 2. Po drodze weź to i to i to. Dobra, Franek, idź. Pokaż, co potrafisz. <laughs> Myszko, słyszę cię, ale nie wiem, gdzie jesteś chwilowo. Bo tutaj się koncentruję na naszych gościach. Dobrze, Franek, idź znowu. Musimy go jakoś tutaj wykorzystywać. Tak, ciacho to na pewno i to na pewno. Poczekamy tu, okej. Naleśnik 1. I zupa.
Ciacho, owoc. Okej. Wow. <laughs> Wybaczcie, jeśli zaraz będę jakoś tak dziwnie komentować, ale no naprawdę zależy mi na tym, żeby fajnie wszystko nam poszło. Raz, dwa, trzy. Także wujku, dziadku, jak ja to mówię, tutaj proszę nasmaż naleśników nam. Okej. Super, mamy wszystko uzupełnione. I pierwsza fala klientów za nami. Znowu naleśnik. Naleśniki mają wzięcie. Ciekawe dlaczego. Dobra. Tu ciekawe, czy będziemy w tym piecu wypiekać pizzę. Tu jesteś, myszko. Ha, ha, ha. Schowałaś się. Ale ja cię dostrzegłam. Dobrze, znowu dzieci nas odwiedziły. Mam nadzieję, że znajdą coś dobrego. Na przykład sernik? Nie, naleśniki, no dzieci, naleśniki, no pewnie. 3. I tu, proszę bardzo. A idź, Franek, do nich. Poprawim humor. Zupę weźmiemy po drodze. Ciach, ciach. Rach, ciach, ciach i wracamy tutaj. I znowu owoce mają wzięcie. Świetnie. No nie, skasujemy, nie będziemy przeciągać. O, tutaj akurat będziemy mogli skasować podwójnie chyba. Mam nadzieję. Co pan by chciał? Niestety naleśniki. Emilka, nie drap się po głowie, tylko tutaj klientów trzeba obsłużyć. Nasmażyć trzeba też naleśników, ale się tu dzieje. Nawet nie mam chwili na zastanowienie. Też właśnie może wam się wydawać, że to jest taka prosta gierka i że niby nudy, nie, nie, nie. Już też mówiłam o tym, w żadnym wypadku nie są to nudy. Dużo się tutaj dzieje. I czasami ciężko nadążyć. O, fioletowe zamówienie. Proszę. Franek, idź tutaj do panów w fioletowych okularkach. Jeju, jak on złamie ten rowerek. <laughs> Wiem, że nie złamie najpewniej, ale byłoby zabawnie. I nawet pasowałoby do Franka. 3. Czemu nikt nie chce więcej? O, tutaj dżemiki, babcia, dżemiki. Domowe konfitury. Proszę, babciu. I tak, i tu. Bardzo ładnie wygląda ten taki placek, nie wiem, no tak bym to nazwała, bo to jest taki pie <laughs> in English. Chyba. Ładnie. Ciekawe, co ma w środku. <laughs> Czy to na słodko, czy na słono? Mam nadzieję, że na słono. <laughs> Bo ja wolę na słono. Dobra, tu. No nie, tam nam kaska ucieka. Już, już, biegnę. Ale mamy bonus, więc nie szkodzi. Że trochę nam tam się straciło z tych drobniaków. I tu, i tu. I skasujemy, a tą panią skasujemy z tymi tutaj. Tutaj trzeba dobrze planować.
Okej. No nie, mamy naprawdę duży ruch. Duży, duży. Naleśnik znowu. Naleśnior. <laughs> Bob. Bob Pancake. <laughs> Tak. Fani Simsów kumają. W sumie nigdy nie pomyślałam, dotąd robiąc te naleśniki, o naszym Bobie. Teraz tak mi jakoś wpadł do głowy. Okej, skasujemy podwójnie, wytrzeć stolik trzeba. Wow, nawet się wkręciłam. O, i znowu idzie duża rodzinka. Proszę. Franek. Pracuj na napiwki. Skoro już się zobowiązałeś do pomocy, to tutaj trzeba go trochę wykorzystać. Koniec dnia. Raz, dwa, trzy. Duże zamówienie. Tutaj szalik i ten. No, jakoś szybko poszło. Jakoś szybko poszło, bo się wkręciłam. <laughs> To chyba dlatego. Jakoś tak nie dłużyło mi się. Brakuje mi tutaj tych kwiatków, co były ostatnio. Mogłyby być tutaj na stałe, ładnie wyglądały. No i czekamy, aż nasi ostatni klienci sobie zjedzą w spokoju. Angela wytrzyj. No i skasujemy. Okej. I co, zdarzy się coś teraz na koniec odcinka? Nie, niestety nie. <laughs> A Franek odjechał na rowerze. <laughs> Ech, on mi zawsze potrafi poprawić humor. No okej, to czyli co? Czyli będziemy kończyć ten odcinek. Został nam 7, 8 i 9 i 10 dzień, ale czekajcie, bo wspomnienia się świecą. Znowu bym zapomniała. Tak. No. Urocze. Dobra. No, to kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że podobał Wam się i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!